Cześć, z tej strony Aslani. Kolejny odcinek z Jazz Jackrabbit. Między odcinkami zginąłem przypadkowo, ale przynajmniej już wiem, jak mam się przedostać na drugą stronę. To jest banalne. Po prostu ja jestem ślepy i nie widziałem, że tutaj są chmurki, po których można skakać. Chociaż nie wiem, za pierwszym razem nie wiem, jak ja się tam przedostałem. O, znowu. Są u góry chmurki, po których po prostu można skakać. No, nie po wszystkich, ale po niektórych można. Okej, marchewy. O, tu jest ten smok. Dobra. Tu będą te płomienie. Dobra, jakoś to idzie. O, naprawdę. O, trafiłem go. O, papuszka. Spoko. No, tu będą jakieś... No właśnie. Znowu takie chmurki. Wow, smok. Znowu. Ale na szczęście mnie nie dotknął. O! Rocket Fire. Teraz mam iść w tą stronę, czyli zaraz jak? Jak to jest? Nie rozumiem. Że ja stąd przyszedłem. Chyba że mam wykonać jakiś ultra skok. Nie. Muszę spaść gdzieś... Tu? Ale ja tu byłem przed chwilą. Jeszcze raz. Coś ta lokacja... O, trudna jest nawet. Nie mogę znaleźć drogi poprawnej. No ja tu byłem przed chwilą. Strzałka wskazuje w lewo.
Zaraz, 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 zaraz. Czy przypadkiem nie trzeba... A, tu cię mam. Okej, checkpoint. Jak on mnie trafił? Znowu smok. O, tu jest nieśmiertelność. Mogę tu się dostać jakoś? Nie. A, mogę. No to lecimy. Nie wiem, czy w tą stronę, ale lecę w tą. Ej, tam jest papuga. Dajcie mi moją papugę. Ta papuga była tutaj gdzieś. No jest tutaj. Jak tam się dostać teraz? Pewnie jakoś tędy. Okej, ten zginął, ten zginął. Tu u góry jest smok. No naprawdę. No jeszcze jacyś... No zepchnęli mnie. No i nie mogę to... O, mogę. Nie, to było... No i od początku poziom, naprawdę. O, dobra, przerwę nagrywanie i widzimy się przy checkpoincie. Dobra, jestem przy checkpoincie. Trochę życia straciłem, żeby dotrzeć tutaj, ale jest stabilnie póki co. Tu muszę spaść na dół, aha. Okej, tu była ta nieśmiertelność. Idę po tą papugę. Okej, mamy papuszkę. Zobaczymy, ile będę ją miał. To jest na dole, dobra. Mogę tu spaść, powiedzmy, że. A jeszcze niżej. A, tu jest ta przepaść, w którą spadłem. No, uciekajcie stąd. Okej, zginął. O, i marchewka, spoko.
I tu jest lawa i teraz tak, w lewą stronę czy w prawą? Pójdę w prawą. No i chyba to jest droga odpowiednia. O, tu jest już koniec. O, coś znalazłem. Secret level. No popatrzcie. Ja tu chyba powinienem spaść gdzieś do dziury. Ej, tu będę cały czas spadał? Nie mogę tam wrócić? A, szkoda. Jak tu mam przejść? Powie mi to ktoś? A, jakaś niewidzialna trampolina. Właśnie nie wiem, czy to jest jakaś różnica, jak... Chyba różnią się siłą. Znaczy, są różne kolory tych trampolin. Chyba niebieska, jak na niebieską wejdziemy, to najwyżej nas wzniesie. Ale mogę się mylić. Są na pewno niebieskie, czerwone i zielone. O, jakieś niewidzialne tutaj są. Okej, pójdę sobie w tą stronę. O, Rocket Fire. Okej. O, to trochę broni tutaj sobie zbierzemy. O, papuga. Szkoda, że już mam jedną. Jeszcze trochę szybkości strzelania. O, tarcza. Też chętnie wezmę. No, tu mogę się dostać? Mogę. Jeszcze więcej szybkości strzelania. O, to teraz będę uzbrojony. Mam nadzieję, że szybko tego nie stracę. Papuga, tarcza. Najlepsza. To jest niezłe uzbrojenie. Dobra, kolejny poziom tej planety.
No, tu jest jakaś przepaść, ja mogę tam przeskoczyć na drugą stronę? Mogę. Myślałem, że się stamtąd nie mogę wydostać. Przestraszyłem się. Dobra, co tu jest u góry? Oprócz tego, że nic. No to spadnijmy na dół. Jeszcze bardziej na dół. Wow, ależ tutaj tych kotców jest dużo. Teraz do góry powinienem iść? O, tarcza. Ciekawe, czy mi się zregeneruje. O, zregenerowała się, spoko. No jak to? Aha, tu coś jest nade mną. O, straciłem papugę. I straciłem trochę tarczy. Co jest na dole? No, dobra, jakiś gość. Dobra, teraz sobie poużywam trochę tych rakiet. Hej, gdzie się podziała moja tarcza? O, jest. Ale gość mnie trafił chyba. Są jakieś marchewki, ale na razie mi niepotrzebne. Naprawdę, znowu mnie trafił. Są marchewki, kiedy są niepotrzebne. Genialnie. Ile mam tej broni? Dobra, jeszcze trochę tego poużywam. O, to to. Wygląda mi to na jakiś... A, widzicie. A tu? Tu też jest coś. Jakieś sekrety. Tunelowate. A tu co? Nie mogę wejść. To chodźmy tędy. Mogę tędy przejść? Mogę. Ale fajnie się niszczą te kolumny. Aż dziwne, że nic mi się nie zawali na głowę. W ogóle Jazz Jackrabbit to połączenie ze trzech gier. Mario, Sonika i jeszcze czegoś.
Więc jeżeli ktoś ma ochotę zagrać sobie w to, w Mario, w Sonika i jakąś rozwałkę totalną, no to polecam tą grę. 3 w jednym. Dobra, którędy mam iść? Mogę tu do góry. Okej, mogę. Tędy chyba już przechodziłem. O, naprawdę. No znowu się nadziałem na jakiegoś głupiego smoka. Giń. No 3 razy sztuka. Wziąłem tutaj jakiegoś żółwia, o, jest. No i teraz przydałaby się marchewka, a jej nie ma. O, co to? Czy to już koniec? Nie, checkpoint. No to spoko, że checkpoint, akurat zginąłem. No naprawdę. No naprawdę, no naprawdę. Tu jest tylko lawa? Dziwnie to wygląda. Tak jakby można było tam spaść. Ale nie chcę próbować. Tym razem się nie nabiorę. Na twoje sztuczki, smoku. O nie, znowu to. Dobra, skaczemy. O, udało się. Jakimś cudem nawet nie dostałem. O! Czy to jest taka trochę oszukana lawa, bo mogę... No ta mnie akurat nie rani. Może tamta też mnie nie raniła? A nie wiem. Dobra, wpniemy się do góry. To jest życie. O, tu jest klepsydra. O, jest marchewka. Okej. Uhu. No dotknął mnie. No ja tu zginę.
Uff. Myślałem, że na niego wpadnę. Giń. No to musiało się tak skończyć. Ja wiedziałem. Na szczęście niedaleko checkpoint. Naprawdę się na niego nadziałem. Wkurza mnie to, że często nie można zahamować. Ja już chyba o tym mówiłem. Biegnie się fajnie, ale zahamować też trzeba. Dobra, pozbieram tutaj tą broń, co jest. Dobra, i gdzie tu się szło? A. Tu było życie. Mogę je zebrać jeszcze raz? Tak, mogę. Okej, jeszcze raz przejdźmy te tunele. O, marchewa. Tu jest ten smok. Gdzieś. Ono jest. Jakby go tu zniszczyć? Na pewno nie tak. Że tak. O, to podziałało. Co tu jest? Mogę tam wejść? Nie sądzę. Nie, stamtąd się chyba wychodziło. Są smoki. Już pamiętać będę. Aha, i tu płomienie. U, naprawdę? Dotknął mnie. Dobra, oleję go. Po prostu. Gdzie była ta trampolina? Jest. Aha, no dobra. <laughs> No i znowu jestem tutaj. Dwa razy już dostałem. Trzy razy. O!
One more time. No dobra. Wiecie co, ja sobie tu zrobię przerwę. Tak więc dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie. Cześć.